Cześć, witam wszystkich serdecznie.
O, witaj!
Witaj, witaj.
Zobacz, pojawił się goblin skarbnik.
Poczekamy standardowo. Niech się wygada.
Musisz go szybko zabić, żeby zdobyć jego złoto.
Bo gościu zawsze mnie zagłusza.
Gratulacje! Złoto goblina skarbnika jest twoje.
Cześć, to ja. Chyba mnie znacie.
5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Dzisiaj zagramy sobie w Hotsa, w Heroes of the Storm na mapce Podniebna Świątynia i będziemy grali krasnoludem Muradinem.
Niechaj rozpocznie się bitwa.
Bardzo fajna rozgrywka z dobrym wynikiem. Ciekawa, dość szybka, bo 17 minut, ale stwierdziłem, że na pewno Wam się spodoba, więc miłego oglądania z moim komentarzem, mam nadzieję. Oprócz tego, jeżeli byście mieli ochotę, to zalajkujcie. Dobra, słuchajcie, bardzo fajna mapka. To jest chyba przedostatnia mapka, jaką dostaliśmy, o ile dobrze pamiętam. Najnowsza jest a la Diablo Style, gdzie walczy na środku dwóch heroesów. Ta chyba była poprzednio, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli nie, no to sorry. Mogę się mylić. Buildu będę używał takiego jak w poprzednim nagraniu z Muradinem. W prawym górnym rogu macie odnośnik do tego buildu, ale będziecie mogli sobie patrzeć. Trochę w czasie nagrania powiem o nim. Pięknie. Ciach.
Słoneczny blask rozmaga się świątynię.
Ciach. No, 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 no. Na samym początku, kurde, strasznie słaby DPS ma.
Będą się pławić w świetle mojej
Twoje rany są poważne. Biegnij do studni leczenia.
Ale Muradin się rozkręca, więc nie ma z tym problemu. Co tutaj musimy robić? Tutaj musimy zajmować ołtarze, pokonywać bossów i trzymać władzę nad danym ołtarzem. Niestety było nas tylko dwóch.
Naszemu przyjacielowi przydałaby się pomoc.
Gościu zginął, nie wiedział, kiedy się wycofać.
Łownicy!
Ale teraz możemy się bawić. Dobra. Myślę, że nie będziemy ich gonić. Ważniejsze jest to, żeby zdobyć ołtarz. No i te ołtarze, w momencie, kiedy pokonamy bossów i jesteśmy w posiadaniu ich, wysyłają laserek, który po kolei rozwala wieżyczki, fortyfikacje, a potem już bezpośrednio rdzeń wroga. Proszę bardzo. Kurde, mana mi się skończyła, ale jeszcze tutaj pomogę.
Jasne. Dobra, bierzemy następny talent. I teraz będziemy sobie nadal rozwijać nasze Q. Pierwsza umiejętność, którą wybraliśmy, to było także Q. Tam zwiększaliśmy DPS za każdym razem, jak użyjemy Q na bohaterze z przeciwnego teamu, dostajemy plus 5 punktów do DPS-u.
Świątynna magia będzie drzema.
A teraz druga umiejętność to było...
Nie
Będzie kill? Jest kill.
nawet nie najgorzej.
Ale Muradin zapierdziela. A druga umiejętność to była plus 400% do DPS-u dla stronników, budowli i najemników. Więc to też bardzo, bardzo się przydaje. Szczególnie, wiecie co, na tej mapie szczególnie. Z tego powodu, że dość często klepiemy bossów, wtedy plus 400% do Q.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
Jeszcze nagram jeden build. Ten build będzie wtedy konkretnie pod W. I troszeczkę będzie bardziej twardy wtedy nasz Muradin, chociaż i tak jest twardy.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
Okay. Ale też musimy pamiętać, żeby ładnie farmić expa. Muradin jest naprawdę dobry do farmy, szczególnie pod build pod W. Ale to już kiedyś tam w następnym odcinku Wam pokażę. O, tutaj mamy gościa. Gościówę tak naprawdę. Ale jeszcze chyba z moim DPS-em nie pogadam, chociaż... No.
Zamieniam się w słuch.
Jeden i drugi. Ja także zrezygnowałem ze starcia. Kurde. Na samym początku brakuje DPS-u.
Wybierz talent.
Teraz oczywiście wybrałem umiejętność, która pozwala mi szybciej, kiedy zadaję obrażenia od ataków podstawowych, pozwala mi szybciej odnawiać moje Q, W i E.
Czas rozłupać komuś czerep.
Dobrze, dobrze. Jak taki szwarny, jak to sam mówisz, to zapraszam.
Moja magia płynie już poprzez komnaty świątyń.
Okej. Elegancko jesteśmy na czas.
Strażnicy! Nie dopuśćcie do nich śmiertelników!
Muszę wam powiedzieć, że kurde, jak zacząłem grać w Hotsa, naprawdę się wciągnąłem. Bardzo, bardzo fajna gra. O wiele, o wiele łatwiejsza od Lola.
Podstępne posunięcie.
Nie można tego porównywać. Dla mnie to jest bardzo, bardzo duży plus. Bo powiedzmy po 100-200 godzinach rozgrywki można już jakoś tam dawać sobie radę. Prawie w większości rozgrywek. Więc bardzo, bardzo mi pasuje.
Okej, zajęliśmy elegancko. Tak jak widzicie, mamy przewagę. I tutaj ważną sprawą jest to, żeby jako pierwszy team dotrzeć do poziomu 10, wtedy mamy ulta i to jest bardzo, bardzo duża przewaga, jeżeli ma się ulta. I wtedy najlepiej zorganizować mały teamfight i rozwalić przeciwną drużynę. No i dobra, spróbujemy teraz tego bossa sklepać. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. Okay. Wycofałem się. Zapraszam, zapraszam na bossa. Chociaż tam na dole jakaś walka się dzieje.
Wybierz talent.
No i mamy ulta. No i właśnie o to chodzi. Tu mnie ktoś lekko zdzielił. A to żaden problem. Zapraszam, niech ktoś mnie zaatakuje. Szybka farma.
Dobrze cię widzę.
I lecimy na górę.
Zawładnijmy tym obozem najemników.
No i co? Ktoś mi pomoże z tym obozem? Tak, tak, tak. Świetnie. Okay. Ja tutaj tankuję. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z buildem, że bardzo ult poszedł. Bardzo dobrze. I to był błąd naszych przeciwników. Tutaj musiałem się szybko wycofać.
Kiepsko wyglądasz.
Okay. Ale już wstępnie tam coś pomogłem teamowi. Okay. I dalej lecimy na bossa. Kurde, many nie mam. Musiałem się wycofywać, ale sku pomogę. Lekki heal, elegancko. Oprócz tego krasnolud sam się healuje co jakiś czas. Przydałoby mi się trochę many. No i dobra. Cofamy się. Cofamy się po manę, bo tutaj niestety bez many za daleko się nie zajedzie. Czemu się nie cofnąłem tu? Ja szczerze mówiąc, jeżeli jest taka możliwość, nie ma jakiegoś strasznego, jakiejś strasznej potrzeby, żeby się od razu cofnął, wolę się cofnąć do tyłu.
Zniszczył fort. Interesujące.
Niby trochę czasu się traci, ale tak naprawdę tutaj dostajemy niewielką ilość tej many w źródełku, szczególnie już potem, więc wydaje mi się, że za bardzo się chyba nie opłaca. To wszystko zależy od sytuacji, jeżeli gdzieś jest teamfight i wtedy...
Mam nadzieję, że to było komuś potrzebne.
Okej, zaraz powiem, co wybrałem. I wtedy jest to potrzebne, no to wtedy szybciutko się do studzienki się cofam z życiem i z maną.
Więc światło w mojej świątyni
I wracam się. Ogólnie wybraliśmy teraz ulepszenie do W. W momencie, kiedy mamy jednego przeciwnika, zadamy mu obrażenie od W, to zadajemy 300% obrażeń, więc naprawdę dość sporo. W poradniku związanym z buildem dokładnie tłumaczyłem, na czym to polega. Oczywiście wszystkie filmy z Heroes of the Storm macie w prawym górnym rogu w playliście, no i tam jest między innymi poradnik związany z tym konkretnym buildem. Będziecie mieli linka oczywiście do tego nagrania. Widzieliście, jak szybko już sklepaliśmy? Dobra, co teraz? O, widzicie, teraz mogłem sobie wziąć i teraz to miało sens, bo będę miał do pełna many. Tu już nie było sensu się cofać. Proszę bardzo, widzieliście, mamy dwa poziomy wyżej. Okay, krasnolud kontra krasnolud. Tu jeszcze mamy jednego przeciwnika. Wrzuciłem ult. Sklepiemy, sklepiemy. Kurde, nie, uciekł.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
Okej.
Wróg zabity.
Dobra, jest. Kill.
Dobra robota, dzieciaku.
Zobaczcie, jak długo, jak długo trwa ult naszego krasnoluda. Dobrze. I tutaj już się cofnęliśmy. Ogólnie starałem się, żeby mieć w tej rozgrywce 0 deadów.
Słoneczny blask wzmaga się w świątyniach.
Zobaczycie pod koniec, czy mi się udało.
Wkrótce będą się pławić w świetle mojej chwały.
Widzicie? Ja się cofam. I lecimy na top.
Bierzmy się do roboty.
No i dobra, do pełna many. Jest oczywiście na samym początku przy Muradinie możemy wybrać umiejętność zamiast podnoszenia DPS-u. Zamiast podnoszenia DPS-u możemy wziąć taką...
Moja magia płynie już poprzez komnaty świątyń.
Kurde, ciężko będę miał, nie chcę tutaj się wbijać sam. To chyba odpuścimy.
Strażnicy! Nie dopuśćcie do nich śmiertelników!
Nie wiem, gdzie są nasi ludzie. Chociaż może. Tutaj, oj, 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 oj. Dobra, body block, okej. I piękny kill, widzieliście?
Nie można wam odmówić pewnej dozy umiejętności.
To jest to.
Znakomite uderzenie.
Co prawda powinno się to robić w drugą stronę. Najpierw powinno się skoczyć, potem z Q, a potem W.
Całkiem udana akcja.
No i dobra. Dobra. Tutaj przede wszystkim nam zależy... A, sklepać można przy okazji też. Tu nam przede wszystkim zależy na zajęciu tej miejscówki.
Więc nawet nie będziemy lecieć
Skradliście już dość mocy z mojej świątyni.
za dalszą drużyną przeciwnika.
Wracajcie do swoich wojenek, bohaterowie.
Fajnie. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj? Możemy tutaj. Tutaj coś misiek na bocie nam próbuje zrobić. Zaraz go dorwą. I będzie po nim. Takie wypuszczanie się po 12 poziomie to już jest strata czasu, bo to jest
To była całkiem udana akcja.
gwarantowany dead. Znaczy dla mnie okej. Jak najwięcej tego typu akcji.
Zabierzmy się za ten obóz najemników.
Dobra, obozik. Sku naprawdę obozy lecą bardzo szybko.
Zawładnijmy tym obozem najemników.
Proszę bardzo, robimy jeszcze bossa. W razie czego mam ult. Boss ładnie. Też nawala. Trochę będę się cofał.
Kiepsko wyglądasz. Lepiej szybko uderzaj do podstawki.
Damy radę. Kurde, akurat podszedłem na uderzenie. Okej, mały heal. Elegancko. Na zdrowie. Okej. Dobra, cofamy się. Przynajmniej ja się cofam. Mam ulta w razie czego.
Podstępne posunięcie.
Okej. Zobaczcie, jak ładnie mi się regeneruje zdrowie.
Ktoś się doigrał.
I lecimy z bossem. Kurde, tutaj sfailowałem.
Moja magia płynie już po
No i tak go dorwiemy.
Dobrze. Załatwcie resztę.
Został zblokowany. No i nawalamy.
Twierdza
Bardzo ładnie tutaj pociśniemy.
zniszczył
I nie pamiętam, czy to już był koniec. Chyba tak. Z tego co widzę, już będziemy się zbliżać do końca. Szybka, szybka rozgrywka, ale bardzo fajna. Że tak powiem, wzorcowa i z tego co pamiętam chyba ani razu nie zginę, więc to też się liczy. Nie zawsze się uda.
Zniszczyć bazę wroga.
Nie zawsze też się uda. A już, dobra, już jest koniec. Niepotrzebnie mówiłem, żeby się cofałem.
No i elegancko. Zaraz zobaczymy, jaki będę miał wynik i będziemy powoli kończyć. Pamiętajcie, żeby ocenić.
Zwycięstwo. A to niespodzianka.
Niespodzianka, niespodzianka. Może killi nie miałem tak mega, mega dużo, ale wydaje mi się, że dobrze spełniłem swoją funkcję w teamie. Rozgrywka praktycznie wzorcowa. Dobra, statystyki 12 do 0. Tutaj najwięcej killi było 15, więc myślę, że jest ok. Krótka rozgrywka. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam, ocencie i do zobaczenia w następnym filmie z Hotsa. Pa, pa i cześć.